Dzień dobry, witam wszystkich na konferencji prasowej po meczu Olimpia Elbląg Warta Poznań. Są z nami e, trenerzy pan Artur Płatek, Warta Poznań, pan Grzegorz Wesołowski, Olimpia Elbląg. Wynik meczu dwa zero, przypomnę, strzelcy bramek Krzysztof Gajtkowski i e, Paweł Iwanicki. Prosiłbym o krótkie podsumowanie trenerów. Tradycyjnie najpierw trener drużyny gości, pan Artur Płatek.
Dzień dobry wszystkim tutaj w Elblągu. Ja powiem tak, na pewno jestem zadowolony z wyniku, <clears throat> który żeśmy tutaj odnieśli, bo jest to naprawdę ciężki teren. Z mojej perspektywy mecz składał się z takich, powiedziałbym, trzech kluczowych faz. Na pewno ta pierwsza, bardzo dobra w naszym wykonaniu. Te pierwsze piętnaście dwadzieścia minut, to co żeśmy sobie zakładali. Tak żeśmy chcieli grać agresywnie, zdobywać pole, grać na wolną, wolną strefę i tak żeśmy strzelili bramkę bardzo szybko. I myślę, że to gdzieś uśpiło moich zawodników, bo potem te dwie, trzy akcje spowodowały kontry drużyny tutaj <clears throat> Elbląga. I powiem tak, że do przerwy żeśmy mieli dużo szczęścia. Nie będę tutaj niczego ukrywał, bo, bo po prostu Olimpia była zespołem lepszym do przerwy w przebiegu całej pierwszej połowy. Myśmy ten napór przetrzymali, żeśmy jakieś rzeczy sobie uzgodnili w przerwie. No i potem druga połowa, myślę, że bardzo wyrównana, ten początek. No i jakiś rzut karny, który mm, został podyktowany i myślę, że to była kluczowa sytuacja tego meczu, bo gdyby być może poszło w drugą stronę, to myślę, że Olimpia by dostała jeszcze dużo jakiegoś wiatru w, w swoje żagle i mogłaby naprawdę nam dużo zagrozić. Myśmy się nagle jakoś uspokoili, zaczęliśmy znowuż grać to, co <clears throat> chcieliśmy, strzeliliśmy drugą bramkę i potem już całkowita dominacja mojego zespołu na boisku. Ja tylko powiem, że współczuję trenerowi <clears throat> Wesołowskiemu tutaj, bo ma naprawdę zrobił kawał dobrej roboty z tym zespołem i ja wierzę, bo widziałem już wcześniejsze mecze tego zespołu, że ten zespół będzie punkty zdobywał. Wiadomo, że w sporcie e, najważniejsza jest cierpliwość. I jeżeli ta cierpliwość tu będzie, to myślę, że w Elblągu tu kibice będą mieć pociechę z tej drużyny. Jestem przekonany, że nie jeden klasowy zespół tutaj punkty potraci. Dziękuję.
No, bolą takie porażki na własnym boisku. Myślę, że, że w przekroju całego meczu na tą porażkę nie zasługiwaliśmy. Natomiast, natomiast zgadzam się tutaj z trenerem Płatkiem, że taki kluczowy moment tego spotkania to był niewykorzystany rzut karny. Jeszcze gdy przegrywaliśmy jeden zero, e, można było myśleć o jakimś korzystnym wyniku przy dobrej dyspozycji, przy, dobry, przy dobrym sposobie grania. Natomiast tutaj po tym, po tym niewykorzystanym rzucie karnym widziałem, jak uszło powietrze z zespołu. Jeszcze próbowaliśmy coś robić, a bramka na dwa zero zakończyła mecz. Dzisiejszy mecz trwał osiemdziesiąt minut.
Myślę, że z tak dobrym zespołem jak Warta, jakieś indywidualne błędy czy, czy jakieś niedociągnięcia w grze defensywnej no kosztowały bardzo dużo i tutaj uczulałem zawodników przed meczem, że to nie jest jakiś pierwszy, lepszy zespół, tylko pod wodzą nowego trenera grają zupełnie inną piłkę, grają bardziej yy, zdecydowanie, zdeterminowanie i mają przede wszystkim dobrych piłkarzy. Nie możemy sobie tu pozwolić na żaden błąd, na, na, na zagapienie, czy jakieś niedociągnięcie, ktoś piłkę nie trafi, czy, czy ktoś się zdrzemnie. Ja myślę, że, że trzeba być optymistycznie nastawiony do dalszych meczów, natomiast szkoda punktów i, i w perspektywie tych następnych spotkań sztuką będzie się teraz podnieść po takim, po takim meczu, gdzie, gdzie można było powalczyć o punkty, no ale to do tego potrzeba już trochę lepszego grania. Dziękuję.
Jakieś pytania od Państwa?
Ja do pana Artura. Panie Arturze, w swojej wypowiedzi on powiedział, jakiś tam był rzut karny. To był pan niepewny co do tego, że był rzut karny?
Wie pan co, e, jako trener zazwyczaj, mm, jeżeli sędzia podyktował, to był rzut karny i to jest ewidentne. E, y, rozmawiałem z, z panem sędzią po meczu, e, powiedział, że zawodnik przy-, przytrzymywał przez, e, <clears throat> za koszulkę, zawodnik mówi, że absolutnie nie, ewentualnie mógł, był podyktowany, był rzut karny. E, ja zawsze patrzę z mojej perspektywy, być może nie wyglądało to tak, e, na taki ewe-, ewidentny rzut karny, no ale to jest piłka nożna i takie sytuacje się zdarzają.
W środę mecz z Piastem, panie trenerze. Jak pan widzi ten zespół? Czy zdąży pan odbudować morale drużyny?
No myślę, że tu właśnie będzie tkwił największy problem, bo, bo jeśli przyjeżdża, gramy z zespołem, który jest zdecydowanie lepszym, jest zdecydowanie mądrzejszym i, i wygrywa, to wtedy jest bardzo prosta, prosta rzecz. Mobilizujemy się na następny mecz, mobilizujemy się na, na Piasta i tak dalej. Natomiast po, po niezłym meczu uważam, że po, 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 że zaprezentowaliśmy się dobrze, przegrywamy sromotnie dwa zero u siebie, no to, to widzę, że chłopaki są załamani w szatni i teraz jest, jest kwestia, jak to szybko yy, się połapiemy, no jak złapiemy to wszystko. No zobaczymy. Jutro mamy trening, na pewno analiza meczu będzie dogłębna i, i trzeba zrobić wszystko, żeby tutaj... A może z drugiej strony jest i dobrze, że ten mecz jest za trzy dni i będzie bardzo szybka okazja, żeby, żeby tutaj z, się zrehabilitować, a przeciwnik też grał, będzie grał jutro mecz, także myślę, że będzie, będzie wspaniała okazja, żeby tutaj zadowolić jeszcze kibiców w Elblągu.
Pytanie do trenera Wesołowskiego. Jak ocenia pan dokonane zmiany, bo o ile wejście Zaniewskiego na boisku dało mniej więcej jakiś efekt, to zdjęcie z murawy Koczona i Lubenowa no chyba nie było do końca dobrą decyzją.
Jakby nie zszedł Koczon, to nie wszedłby Zaniewski, który dał dobrą zmianę. E, czy, czy, czy Lubenow, prawda, czy, czy Bartosiak musiał zejść. Ja mam dobrych zawodników, których, którzy są w dobrej formie, widzę to na treningach i tymi zmianami chciałem polepszyć. No nie zawsze, tak jak pan mówi, no jeden zaskoczył, drugi nie. Ja też się uczę tego zespołu i na pewno, na pewno tutaj wnioski wyciągniemy. Natomiast, natomiast wszyscy ci, którzy weszli na boisko, dawali znaki, że chcą grać w pierwszym składzie i forma ich do tego predysponowała, żeby, żeby wyjść na boisko w dzisiejszym meczu i walczyć. No natomiast, natomiast czy to presja, czy jakaś, czy jakaś inne rzeczy spowodowały, że, że, że Banasiak na przykład zagrał, uważam, słabo.
Jeśli to wszystko... Bartosiak dostanie szansę w kolejnym meczu? Bo dzisiaj też chyba ewidentnie udowodnił, że nie, nie zasługuje na pierwszy skład.
Bartosiak?
Bartosiak.
No, nie zgadzam się. Myślę, że, że, że to nie był jego, jego jakiś bardzo słaby występ. No też, też, też chłopak jest, no stara się, no zobaczymy, przeanalizujemy dokładnie to wszystko i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Jeśli to wszystkie pytania, to ja dziękuję. I
Ja mam jeszcze do pana trenera. Panie, Panie Grzegorzu, w ostatniej chwili w bramce nastąpiła zmiana. Czym to było spowodowane? Żeby w końcu zagrał ten Płot, czy...
Wie pan co, to jest, z bramkarzami jest, jest taka sytuacja, że, że ja już mówiłem wcześniej, że, że mam, że mam dwóch równorzędnych bramkarzy. No jak Stodoła dostał kredyt zaufania, czy to popełniał błędy, czy nie, bronił. No natomiast w ostatnich meczach, w, w, trzech, w trzech ostatnich meczach, no, przyjął siedem bramek, także yy, no, chciałem tutaj zobaczyć po tym ostatnim meczu z Pogoni Szczecin, gdzie też no, nie, nie pomógł zespołowi, tak nazwijmy to, no, nie, nie pomógł. No, chciałem dać szansę Budakowiczowi. No. Na ocenę myślę przyjdzie czas, bo też muszę do, dogłębnie zobaczyć, jak to, jak to wyglądało. Wszystko.
jeśli chcą Państwo jakieś rozmowy indywidualne z zawodnikami, prosimy dać znać, to poproszę ich tutaj do nas. Trenerom dziękuję, zostawiam jeszcze do dyspozycji panów. Dziękuję.